Jaki jest mechanizm tego, że gdy jesteśmy młodzi, do pewnego wieku nie mamy żadnych problemów zdrowotnych? Owszem, zdarzają się i dzieci, które mają problemy zdrowotne, ale, ale przeważnie tak gdzieś do wieku pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, nawet sześćdziesiąt lat ludzie mówią, ja nie wiem, co to choroby, wszystko super, siły dobre, nie ma bóli, nie ma, nie ma jakichś no, objawów, nie? Natomiast jest pewien wiek, w którym pacjenci zaczynają odczuwać dolegliwości. I to najczęściej właśnie te wieku starszego, a więc na bazie autoagresji, czyli zwyrodnień. Otóż, proszę Państwa, wynika to z, z prostego względu. Do pewnego wieku nasza zdolność i szybkość samonaprawy organizmu jest na tyle duża, że organizm na bieżąco potrafi redukować odczuwanie objawów chorobowych. Natomiast w pewnym wieku te procesy, a więc psucia się organizmu i naprawiania się organizmu, bo te procesy idą równo, jest cały czas, się już równoważą, a potem szybkość naprawiania spada poniżej procesów psucia się.